To niezwykłe, że bardzo często pomijamy takie ukryte sensy zawarte w świętych tekstach, choćby w dzisiejszym czytaniu z Ewangelii Łukasza. Oto Pan Jezus mówi o swoim przyjściu, o swojej paruzji w kategoriach dojrzewających owoców w okresie zbliżającego się lata. Lato kojarzy się zawsze, przynajmniej w naszej szerokości geograficznej, bardzo dobrze. Intensywna zieleń, zawiązki owoców, dojrzewanie tych owoców, a potem oczekiwanie na to, że będą te owoce zebrane i będą cieszyć tych, którzy będą spożywali te owoce. Jeżeli paruzja ma odbyć się właśnie w ten sposób, to znaczy widzimy dojrzewający owoc naszego życia, naszej pracy, to wtedy zupełnie inaczej wewnętrznie nastawiamy się na przeżywanie tego, tego ostatecznego momentu, kiedy my staniemy na sądzie przed Panem Bogiem.